A ja dzisiaj na wolnym jestem i tu właśnie idę, spaceruję, ale słyszałem jakichś pilarzy. Piłują tutaj, piłują. O, tutaj może ten... O, widzę, że jakiś pan. Fachowy, ma pan, ma pan, ma pan może fachowe buty pilarskie?
No, no, no się składa tak, że ja piłuję dzisiaj drewno. Mam takie o, takie i do góry jak podniosę, to pan widzi, takim, tu, takim.
Ładne. No, niech pan pokaże. Uuu, styl.
Także to jest, no nie, nie jest byle co, nie.
To pilarskie buty. Piłuje pan.
I tak o latam i piłuję.
A piłuje pan i pan, o, dzisiaj.
Tak, nie, no bo ja najpierw lecę, patrzę, patrzę gdzie, patrzę gdzie.
No, niech pan sobie tutaj, aha, tam. Pan tam latuje i...
O, widziałeś pan takie zawirowania?
I tutaj, a, i tu pan bada i tutaj tak, o.
I tu, i tu lecę, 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 badam.
O, rany bomba, rany bomba. To jest takie nowoczesne pilarstwo, tak? Pan jest takim drwalem, e-drwal.
A drwalem eko.
Taki ed, e-drwal, tak? Jak...
Tak. O, je. I znaczy, że w tym miejscu trzeba, trzeba piłować.
No i tam jest ciąg do pilowania, tak?
W tym.
W tym miejscu, a zobaczymy to, a no.
To trzeba upiłować
A jest, faktycznie.
i to trzeba, trzeba zrobić.
Jest, jest. To...
Także teraz pan się odsuń, bo tu będę rżnął teraz.
Dobra, to dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.